Ostatnio było dosyć głośno o podwyżkach cen w Apple Store, ale mało osób zwróciło uwagę na to, że Apple wypuściło też na rynek całkiem nową ładowarkę, aż z dwoma portami USB typu C. Prawdziwa rewolucja na rynku, co? Nikt takiej ładowarki oczywiście nie wymyślił wcześniej. Natomiast nie, to nie jest zaskakujące, ile ta ładowarka ma portów, a to, ile ona kosztuje. 319 zł musiałem wydać, aby ją nabyć. I oczywiście mówimy tutaj o samej kostce. W tym pudełeczku nie znajdziecie nic oprócz samego tego zasilacza, czyli jeśli chcecie na przykład przewodowo naładować wasz telefon, to musicie jeszcze kupić w przypadku oryginalnego kabla od Apple ten kabel Lightning kosztuje 100 zł, czyli za taki zestaw płacicie 400 zł. A jakby Wam tego jeszcze było mało, to od razu dopowiem, że kupując nawet taki zestaw za tak absurdalne pieniądze nie będziecie mogli w pełni korzystać z dużej mocy, jeśli chodzi o ładowanie samego iPhone'a, jeśli podłączycie na przykład jakieś dodatkowe urządzenie do tego ładowania. W związku z tym zakup ten zapowiada się znakomicie, ale po kolei. Gwoli wstępu od razu Wam powiem, że to nie będą jedyne nowości, które testuję w najbliższych dniach, ze względu na to, że już zamówiłem sobie MacBooka Pro z M2, więc jestem ciekaw, jak będą wypadały różnice pomiędzy na przykład tym MacBookiem z M1 Pro, a właśnie tamtym modelem, ale o tym sobie porozmawiamy no za kilka dni, jak do mnie trafi, a później w lipcu najprawdopodobniej będę miał dla Was MacBooka Air. Ale dodatkowo pomyślałem, że w dzisiejszym filmie również odpowiem Wam na mega często pojawiające się pytanie, czyli jaką ładowarkę kupić do iPhone'a. W zasadzie iPhone'a i nie tylko, bo nie ma w zasadzie żadnej różnicy, jeśli chodzi o ładowarki sieciowe, te, które wpinacie do kontaktu, czy będziecie nimi ładować Samsunga, Huawei'a, czy właśnie telefon z logiem nadgryzionego jabłka. Także dam Wam kilka sprawdzonych propozycji też o fajnej mocy w różnym budżecie. Same te ładowarki będziecie mogli też znaleźć w opisie tego filmu, bo tam będziecie mieć do nich wszystkie linki, także jeśli będziecie zainteresowani, to tam wpadajcie. Przede wszystkim, tak jak Wam mówiłem, to jest generalnie pierwsza ładowarka Apple z dwoma portami USB typu C. To nie jest rewolucyjna technologia, mówiąc już teraz tak zupełnie szczerze, bo przecież na rynku jest ogrom ładowarek, które mają 2, 3 czy nawet 5 portów, czy to USB typu C, czy mieszane z na przykład typem A, generalnie do wyboru, do koloru. I ja tutaj nie mówię o jakichś szrotach, o jakichś chińskich badziewiach, które mogą Wam spalić urządzenie, ale też od sprawdzonych firm. Sam choćby z takich korzystam jak od Baseusa, czy na przykład Ankera. W związku z tym pojawia się proste pytanie, czy warto tę ładowarkę kupić, czy czasem tutaj troszeczkę nie przepłacimy. Natomiast tyle z tego wstępu. Ja generalnie od kilkunastu godzin testuję sobie tą ładowarkę, sprawdzałem też poszczególne wartości, jakie tutaj można osiągać i oczywiście ta ładowarka jest pod tym kątem fajna. Podłączacie jakby jeden adapter do gniazda sieciowego, a dwa urządzenia mogą się naraz ładować. I oczywiście możecie tutaj ładować zarówno MacBooka za pomocą USB typu C i chociażby tego portu MagSafe, albo na przykład iPada i iPhone'a, albo dwa iPhony, cokolwiek. Natomiast te 35 W mocy, które są tutaj ogólną jakby tą wartością, oczywiście będzie, można powiedzieć tak pół na pół mniej więcej, chociaż tak w praktyce to nie wygląda, dzieliło się generalnie między te dwa urządzenia. W związku z tym, co jest dosyć śmieszne, bo płacąc tyle pieniędzy za taką ładowarkę powinniśmy oczekiwać jednak trochę więcej, Ale whatever. Mając na przykład takiego iPhone'a 13 Pro Max, który ma najwyższe ładowanie, najwyższą moc tak naprawdę, jeśli chodzi o wszystkie iPhony, jakie kiedykolwiek powstały, bo aż 27 watów. Śmieję się z tego ze względu na to, że ostatnio miałem w rękach smartfon od Realme, który ma moc ładowania 150 i on się ładuje do 50% w 5 minut, a chyba w 15 do setki. Tutaj w przypadku tego iPhone'a ładując go przez pół godziny mamy gdzieś 52-53%, także skala jest generalnie ogromna. Natomiast to nie jest tematem dzisiejszego filmu. Chodzi generalnie tutaj o to, że jak sobie podłączycie wiele tych urządzeń, to oczywiście one z maksymalną mocą się nie będą ładować. I dla przykładu, jak podłączycie sobie na przykład tego iPhone'a oraz Maca albo na przykład iPada, to każde z nich będzie ładować się z mocą około 17,5 W. W związku z tym to jest o gdzieś 10 W mniej aniżeli ta maksymalna moc, którą moglibyście ładować samego iPhone'a. No a dodatkowo Apple na swojej stronie w notce dodaje, że jeśli będziecie ładować iPhone'a i na przykład jakieś akcesorium typu AirPodsy czy na przykład Apple Watcha, wasz iPhone dostanie tą największą moc, czyli 27 W na przykład w przypadku tego telefonu, a z kolei Apple Watch lub AirPodsy właśnie około 7 W. Oczywiście możecie mnożyć te kombinacje, podłączać różne tak naprawdę urządzenia ze sobą i nic nie powinno się stać, ale musicie mieć z tyłu głowy to, że jak na przykład podłączycie dwa komputery Mac, dwa takie laptopy, to one będą się mega, mega długo ładować, w związku z tym to jest bez sensu. Ten adapter służy, a raczej jego największą zaletą jest to, że ma po prostu dwa porty USB typu C i możecie łatwo go zabrać na przykład w podróż, zamiast brać dwie ładowarki, ale umówmy się, czy ktoś tak naprawdę dalej bierze dwie ładowarki, czy po prostu wyposaża się w jakąś na przykład taką fajną, która ma od razu cztery porty i naładujecie nawet nią jakieś starsze urządzenia. Ale żeby być tutaj też uczciwym, od razu zaznaczę, że sama ładowarka nie nagrzewa się, nawet jak podepniecie właśnie dwa przewody naraz, choćby jakiegoś MacBooka i iPhone'a, wtedy jest no delikatnie ciepła, tak to można określić, ale nie ma tutaj problemów z tym, że jest gorąca i was pali w rękę. I w ramach ciekawostki odpowiem wam jeszcze na jedno pytanie, które również co jakiś czas się pojawia, a mianowicie, czy ładując telefon jednocześnie przewodowo i bezprzewodowo, coś mu się może stać? W domyśle, czy coś mu może się złego stać? I będzie wyglądało to w ten sposób. Nie, telefon będzie się ładował normalnie za pomocą przewodu tego, który podepniecie na dole, czyli nie będzie ładował się bezprzewodowo, bo tak naprawdę ta energia może być pobierana tylko z jednego źródła, w związku z tym nie musicie się tutaj martwić o to, że wasz telefon wybuchnie. Bo część osób pytająca o tę kwestię ma w domyśle takie uwagi, że bateria mogłaby się po prostu przegrzać od nadmiaru tej mocy, ale są tutaj systemy zapobiegające, więc nie musicie się o to bać, nawet jak przypadkowo kiedyś położycie na przykład wasz telefon na ładowarkę i jeszcze go podepniecie. No ale niestety żadnych korzyści w postaci szybszego ładowania i tak nie będzie. Także reasumując, fajnie na pewno, że Apple wzbogaca swoją ofertę, jeśli chodzi o akcesoria, czy to do swoich komputerów, czy urządzeń przenośnych, natomiast zdecydowanie, zdecydowanie to jest za drogie i po prostu nie opłaca się moim zdaniem czegoś takiego dokupować, ze względu na to, że ani moc tej ładowarce nie jest jakaś piekielnie duża, no a z drugiej strony macie tutaj tylko te dwa porty, no to porównując sobie właśnie do Innych ładowarek od sprawdzonych firm, zaznaczam, które są dostępne na rynku, to jest w ogóle niekonkurencyjne. Jeśli ta ładowarka by kosztowała gdzieś właśnie ze 100-150 zł, to jak najbardziej polecałbym. Może kiedyś będą takie promocje, to obserwujcie. Zresztą będę do nich linkował w opisie tego filmu. Natomiast przy tych pieniądzach naprawdę, naprawdę nie warto. Mogę Wam uczciwie powiedzieć, że ta propozycja od Baseusa, którą użytkuję już dobre kilka, może nawet kilkanaście miesięcy, naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdza, jestem mega zadowolony, także jeśli byście potrzebowali takiej większej, to ją polecam sobie kupić. Natomiast ciężko tutaj nie odnieść wrażenia, że Apple <laughs> zaczyna przeginać z tymi cenami, bo o ile ta podwyżka cen komputerów jest uzasadniona, inflacja, droższy dolar i tak dalej, to o tyle wypuszczać całą taką ładowarkę w takich pieniądzach, no nie jest to zbyt dobra opcja, w sensie nie jest to dobra propozycja. I wracamy jeszcze na koniec do tej kwestii, o której Wam mówiłem na początku tego bonusu, czyli jaką ładowarkę do iPhone'a i w zasadzie do dowolnie innego smartfona warto kupić, ze względu na to, że tutaj nie ma większej różnicy, tylko pamiętajcie, a raczej decydujcie się na zakup ładowarek od faktycznie sprawdzonych producentów, żeby to nie była jakaś firma kogucik, jakiś chiński no-name, bo po prostu takie ładowarki nie są testowane, nie mają żadnych certyfikatów i mogą w skrajnym wypadku spalić wasze urządzenie. No i z drugiej strony, tak jak mówiłem przy tej Apple'owskiej ładowarce, zwracajcie uwagę na moc. Im większa, tym urządzenie teoretycznie powinno ładować się szybciej, ale oczywiście każdy telefon ma jakieś ograniczenie. W przypadku tych nowszych iPhone'ów 11, 12, 13 to się waha gdzieś w granicach 20 do 20 kilku watów. W związku z tym nie musicie kupować jakiejś przesadnie bardzo dużej ładowarki, w sensie o dużej mocy, bo i tak ten potencjał jakby nie będzie wykorzystywany. No chyba że tak jak mówiłem wcześniej, chcecie kupić ładowarkę, która będzie naraz ładować kilka urządzeń, to jak najbardziej wtedy taka większa moc będzie już potrzebna. No ale żebyśmy mieli jakiś konkret, to zalinkuję Wam w opisie tego filmu, tak jak Wam mówiłem, do sprawdzonych modeli, które sam testowałem, albo sam polecałem, albo nie wiem, moi znajomi używają i wiem, że są to legitne produkty. W związku z tym, tak jak mówiłem wcześniej, między innymi ładowarka od Ankera. Tutaj w zależności, czy chcecie mieć większą, czy mniejszą propozycję, możecie też kupić oryginalny zasilacz od Apple, ale jego jest fajnie nabyć gdzieś za 70-80 zł, bo taka jest promocyjna, dosyć często pojawiająca się na niego cena. Z drugiej strony mogę też śmiało zarekomendować ładowarki UGREEN. One tutaj są też mniejsze, większe. Macie też dosyć dużą ładowarkę od Belkina i ona ma też większą moc. Belkin to jest też bardzo sprawdzona firma, w związku z tym tutaj też trochę więcej płacicie, ale też możecie oczekiwać większej jakości. Oczywiście w tym zestawieniu również macie ładowarkę od Baseusa, o której już wcześniej mówiłem, tą z 4 portami, ale są też adaptery na przykład od Samsunga, od Greensella, zwłaszcza od Greensella może się poszczycić tym, że też ma większą moc, bo aż 65 watów. I chyba już na tyle Wam dużo tych propozycji podałem, że myślę, że każdy coś w różnych budżetach od kilkudziesięciu złotych do stu kilkudziesięciu złotych coś wybierze. Także gdybyście byli zainteresowani, to tak jak Wam mówiłem, możecie sobie sprawdzać opis tego filmu. Także tyle ode mnie w dniu dzisiejszym. Do zobaczenia przy filmie z między innymi nowym MacBookiem Pro 13-calowym. Tam myślę, że będzie zdecydowanie lepszy stosunek jakość do ceny, ale o tym się przekonamy w praktyce. Trzymajcie się, cześć!
The sounds are blended together to achieve a new dimension in sound, impossible to obtain in a monaural recording.